Cześć, mam dzisiaj dla Was odcinek, który przyda się niejednemu z Was, tak mi się przynajmniej wydaje. Dzisiaj odcinek o dziwnych zachowaniach u królików. Co takiego może zaskoczyć świeżo upieczonego rodzica takiego króliczka, czy to miniaturki, czy hodowlańca, tyczy się to zarówno jednych, jak i drugich. Dzisiaj właśnie o tym. Może zacznijmy od tego, że króliki, jak wiemy, powinny być kastrowane, sterylizowane, niezależnie czy to samce, czy to samice. Natomiast coś, co może zaskoczyć i niejednokrotnie Was niepokoić, a przynajmniej niektórych z Was, a nie powinno, to to, że króliki nawet w stadach jednopłciowych mogą próbować ze sobą kopulować, wskakiwać na siebie. Chciałam tutaj zaznaczyć jasno i wyraźnie, że jest to sytuacja normalna, co nie znaczy, że należy to ignorować. Króliki mają szczególnie intensywną burzę hormonów i jeżeli robią to natrętnie, należy je wykastrować, wysterylizować. Natomiast zupełnie normalnym jest to, że również wykastrowane, wysterylizowane króliki, niezależnie czy to samce, czy to samice, również mogą na siebie wskakiwać. Dlaczego to robią? Jest to objaw dominacji, rekreacji. Króliki po prostu to robią. Jeżeli są wykastrowane, wysterylizowane, absolutnie nie należy się tym martwić. Również nie powinno niepokoić, jeżeli ma to miejsce w stadach jednopłciowych, czyli samiec-samiec, samica-samica. Zdarza się, jest normalne, o ile nie towarzyszy temu agresja, nie macie się czym niepokoić. Jeżeli natomiast króliki, widzicie, męczą się z tego powodu, absolutnie należy się tym zainteresować, zastanowić, co można zmienić, powiększyć im terytorium, żeby w razie czego króliki mogły od siebie odpocząć, jeżeli będą miały taką potrzebę. Ale przede wszystkim robią tak jednak króliki niewykastrowane i niewysterylizowane. I to wcale nie dla frajdy, po prostu hormony ich męczą, więc absolutnie wtedy biegusiem umówcie się do weterynarza i zorganizujcie u specjalisty odpowiedniego oczywiście kastrację, sterylizację, wtedy te zachowania się wyciszą, zmniejszą, nie będą męczyć wasze króliki, będą szczęśliwsze, weselsze i będą żyły dłużej i zdrowo. Co kolejnego innego może zadziwiać u królików? Dziwne zachowanie u królików, u moich przynajmniej tak było. W momencie, kiedy powiększałam stado, miałam jednego królika, był super czysty, grzeczny, fajnie. Natomiast jak dowiedziałam się później, króliki to zwierzęta stadne. Najlepiej im w parze, uszom lepiej w parze, zgadzam się absolutnie w tym momencie. Natomiast jakże mnie zaskoczyło, jak przyszedł do nas drugi królik, oba wykastrowane, i nasze super czyste króliki korzystające z kuwety nagle przestały korzystać z kuwety. To było straszne. A oprócz tego, że przestały, mocz pojawił się wszędzie, na każdej ścianie, łącznie na szybach okna, które naprawdę jest wysoko i bynajmniej moje króliki nie wskakują na ten parapet. Okazało się, że króliki zaczęły strzelać do siebie moczem. Do siebie, w swoje okolice, ustalanie hierarchii, znaczenie terenu. Oj, było ciężko. Na szczęście się skończyło, trwało około miesiąc. Warto przy powiększaniu stada brać to pod uwagę, wyznaczyć wybieg kojec, zabezpieczyć ściany. Na pewno było to zachowanie, które bardzo nas zaskoczyło.
Jakie zachowania królików jeszcze mnie zaskakują? Zaskakuje mnie to, że moje cudowne, kochane, oswojone króliki czasami wykastrowane są, potrafi obudzić się w nich instynkt terytorialny. Kiedy próbuję posprzątać klatkę, one tam akurat sobie są, potrafią wyskoczyć na mnie, natupać na mnie albo nawet złapać mnie zębami. Szczęśliwie nie gryzą do krwi, więc tutaj naprawdę to doceniam z ich strony. Natomiast nie powinno to zaskakiwać. Terytorialność u królików, terytorializm szczególnie ich małej przestrzeni, takiej właśnie jak klatka. U mnie klatka jest cały czas otwarta. Natomiast jest tam kuweta, jest tam jedzonko, jest tam poidło, wychodzą i wchodzą, kiedy chcą. Staram się po prostu to szanować i sprzątać, kiedy ich tam nie ma. Natomiast taki terytorializm nie jest oznaką niczego złego, niczego niepokojącego, nie powinniście się tym martwić. To jest okej, króliki tak po prostu robią. Co jeszcze bywa lub może bywać niepokojącego w zachowaniu królików? Może niepokoić Was lub zaskakiwać akurat pozytywne dla odmiany zachowanie królika, czyli podskakiwanie, radosne kręcenie koziołków. I to jest super, to znaczy, że królik jest szczęśliwy, zadowolony, cieszy się, szczególnie robią to małe króliki, podskakują wtedy bardzo wysoko, zarzucając nogi w różne wesołe, fikuśne pozycje. Może Was to zaskakiwać, jeżeli robią to szybko, natomiast cieszcie się z tego, jest to super pozytywna oznaka. Co jeszcze u królików może dziwić, może zaskakiwać? Może zaskakiwać wybiórczość pokarmowa, może to dziwić. Króliki są wbrew pozorom wybredne. Wielu z Was, tych szczególnie, którzy mają króliki od dawna, wie, że jedno sianko może być pycha i znikać z paśnika momentalnie, a jedno może leżeć przez tydzień i choćbyśmy nie wiem jak się starali, są wyjedzone zioła, kwiatki, korzenie, natomiast to sianko ledwo, ledwo, oczywiście spędza nam to sen z powiek, nie zdziwcie się, są to dziwne zachowania, bo królik ma szybką przemianę materii, mnie to bardzo zdziwiło, że nieraz muszę się nagimnastykować, że nawet siano od jednego producenta nagle przestaje smakować i moje poczucie bezpieczeństwa i zdrowia i spokojnego snu gdzieś tam znika do czasu, aż nie znajdę zamiennika. Na szczęście do tej pory zawsze mi się udaje. Natomiast nie dziwcie się, tak to z tymi królikami naszymi słodkimi, kochanymi jest. Inne zachowanie u królików, które może Was zaskoczyć już ostatnie w tym odcinku, to to, że króliki naprawdę nie lubią nosić się na rękach. Na początku myślałam, że tylko moje, mam pecha, zdarza się. Natomiast nie, okazuje się, że większość królików generalnie nie przepada, szczególnie za momentem brania na ręce. Rzucają się, kopią nogami, nie przepadają, może mają lęk wysokości, nie wiem, ja unikam tego, staram się usiąść do nich na ziemię, tak jak tu teraz, poczekać, aż królik przyjdzie, usiądzie mi na kolana. Natomiast może to Was zaskoczyć, może to być dla Was dziwne, że królik właśnie uwielbia przyjść do Was i sobie wskoczyć na kolana, tulić się, zaczepia Was często. No a jak bierzecie go do góry, to jest nieszczęśliwy, kopie tymi nogami, denerwuje się, jest zestresowany. Jest to zupełnie normalne, zdecydowana większość królików tak ma, także tym się nie zamartwiajcie.
Jeżeli Wasze króliki Was czymś zaskoczyły albo wciąż Was zaskakują, piszcie w komentarzu, na pewno wiele osób chętnie skorzysta z tych informacji i może uda nam się kogoś uspokoić i pocieszyć, że z jego królikiem wszystko jest w porządku, lub jeżeli z Twoim królikiem coś Cię martwi, niepokoi, o tym nie wspomniałam, nikt nie napisał, chcesz zapytać, pytaj śmiało. Może Ci pomożemy, a jeżeli nie, na pewno skierujemy Cię w jakieś miejsce i do kogoś, kto Ci pomoże.